Dobrze.
Smaczny? Próbowałaś już? Fajnie. Pierwszy raz takiego ziemniaka masz? Jadłaś wcześniej takiego pieczonego?
Tak.
Tak? O, super. Fajnie. A ty położyłaś go na chlebku, co?
Mhm. Bo za gorący.
A, rozumiem. Czyli chlebek służy jako podstawka na razie.
Mhm.
A później będziesz jadła chlebek?
Tak.
<laughs> Haha, super, fajnie.
16.
Smakuje ci?
Tak.
Czy jadłeś wcześniej ziemniaka takiego? Powiedz mi. Czy pierwszy raz w życiu?
No jadłem kiedyś, ale...
Ale takiego właśnie brudnego? Ty powinieneś go umyć na początku. Zobacz, jak on brudny jest.
<laughs> Ja nigdy nie jadłem takiego brudnego, ale kiedyś jadłem takiego czystego jadłem.
Przemek, no co ty jesz takiego ziemniaka? No taki brudny. A, ale taki brudny ziemniak.
<laughs>
Zobacz, jaki brudny. I smakuje ci skórka?
No.
O, jest super, nie?
Ja brudna i mam brudne zęby.
A, strasznie, pokaż te zęby. Pokaż, oj, oj, straszne zęby. Straszne. O.
W końcu ktoś nam powiedział
Super, ale się cieszę. Maciek, jadłeś ziemniaka już, czy nie? Popatrz.
Lubię ziemniaczki też. Też lubię hot dogi.
Wow.
Mama mi ciągle kupuje zabawki.
A co z kiełbaską?
Ciągle też mi kupuje zabawki. I kiełbaski.
Świetnie. Nie.
I jeszcze parówki, ale...
Mhm. A gdzie te ziemniaczki teraz robimy? Powiedz mi. Co robimy z ziemniaczkami?
No, w moim domu to tam są ciotki i no... Sprzątają, mają generalkę. Mama jest kierownicką.
<laughs> O, fajnie. I jak tam?
No, pójdę z brudnymi zębami do domu.
<laughs> Jakbyś się najadł węgla, nie?
Kurkę, prawda, Nelciu?
Zobacz, jeszcze dymi. Jeszcze dymi ziemniak. Świetnie, brawo.
Smaczny? Smaczny, nie?
Tam ziemniak jest najlepszy!
Tak? Dobry czas?
Aha. Krótko.
No.